Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku i dziś zapraszam Was na przegląd kosmetyków do pielęgnacji, którą możecie kupić aż do 25% taniej na stronie Ekobieca, ponieważ do 12 sierpnia trwają Dni Pięknej Skóry. Właśnie na to hasło możecie zgarnąć do minus 25% na produkty do pielęgnacji wybranych marek. Ja Wam tutaj pokażę kilka marek. Resztę marek będziecie mieli w opisie. W opisie też znajdziecie wielkości rabatów, które na te marki właśnie przysługują. A ja mam tutaj kilka takich smaczków i pokażę Wam, co tutaj mam. Pokażę Wam też, na co warto zwrócić uwagę podczas tej promocji, bo występuje w naprawdę bardzo fajnej i atrakcyjnej cenie. Ale nie przedłużajmy. Pierwsza rzecz to jest marka Orientana. Na markę Orientana również macie zniżkę. I jest to biomaska Esencja, papaja i kurkuma. Jest to maska, która jest w 98,7% naturalna i ona ma, moi drodzy, tutaj Konjac Mannan, czyli azjatycką roślinę, która wspomaga utrzymanie prawidłowego nawilżenia w naskórku, trehalozę, papaję, kurkumę, owies i alantoinę, coś łagodzącego. Bardzo fajna propozycja. Tutaj mamy aż 50 ml. Na pewno będę testować na Instagramie. Dowiecie się, jak się sprawdza. Dajcie mi też w komentarzach znać, czy chcecie więcej filmów o tematyce pielęgnacyjnej, bo zauważyłam, że takie naprawdę Wam się podobają. Ja też takie chętnie nagrywam. Kumuluję już niektóre kosmetyki, żeby Wam pokazywać. No ale kolejne rzeczy to jest między innymi Lumene i jest to seria Sisu Expert Defend i Replenish, antyoksydacyjna mgiełka do twarzy. Wygląda tak. I jest to mgiełka, która jest oparta na najczystszej na świecie arktycznej wodzie źródlanej, chroni przed szkodliwym wpływem wolnych rodników, zanieczyszczeń powietrza wynikających z życia w mieście, przywraca skórze optymalny poziom nawodnienia, wspiera ją w walce ze stresem oksydacyjnym, zawarty w składzie bogaty w minerały ekstrakt z arktycznej brzozy oraz będąca silnym antyoksydantem witamina B3 sprawiają, że skóra staje się świeża i promienna. Powiem Wam, że opis jest istnie zachęcający. Na pewno będę próbować, dam Wam znać, jak się sprawdzi. Już widzę, że po opakowaniu to jest coś podobnego do tego, co mam właśnie z Lumene. Już Wam pokazuję. To będzie coś takiego, tylko pewnie w większym opakowaniu. Ja tutaj mam akurat mgiełkę taką Rozświetlającą z serii Nordic. To jest bardzo fajna mgiełka, która sprawdza się też na makijaż, super odświeża. Ja już tutaj 1/3 zużyłam. Bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam takie malutkie opakowanie do przetestowania lub coś większego, jeśli Was ta mgiełka zachwyci. Kolejny produkt to coś idealnego na okres letni, który teraz trwa. Firma Bisou, nie wiem jak to się czyta dokładnie, ale jest to rozświetlający żel shimmer do ciała, ultra nawilżenie, kokos, bursztyn bałtycki. Jest to rozświetlający żel z jedwabną miką, olejkami i ekstraktami nadający skórze perłowy blask i sposób użycia: wstrząsnąć butelką, nałożyć ilość żelu na skórę, rozprowadzić masującymi ruchami aż do wchłonięcia, więc fajny żelik. On ma tutaj taki różowy kolor i widzę już, że ma takie lekkie połyskujące drobinki, więc ten na pewno powędruje już do szafki, żeby go przetestować, bo jest to też produkt naturalny. Jestem bardzo ciekawa, jak się sprawdzi, czy będzie fajnie wysychał, czy nie będzie plamił ubrań i jaki będzie dawał blask, więc tego jestem też bardzo ciekawa. I kolejny produkt to jest Tołpa, która również jest na promocji. Mamy tutaj płyn micelarny do mycia twarzy i oczu, seria Dermoface Physio. Bardzo lubię ten płyn micelarny, ja już go kiedyś miałam, chyba w większym opakowaniu. Ten taki mały, fajny na takie wyjazdy samochodowe do walizki. Bardzo lubię płyny w ogóle micelarne z Bielendy, one w ogóle mnie nie uczulają, mają bardzo delikatne składy, które nie podrażniają oczu. Ja bardzo je lubię i bardzo serdecznie również je Wam polecam. Tak jak wspomniałam, może na początek takie mniejsze opakowanie, żeby przetestować, sprawdzić, zapoznać się z danym kosmetykiem, czy dobrze na nas działa, a potem kupić jakieś większe, bardziej ekonomiczne opakowanie. I tutaj kolejny, ostatni już produkt to jest Lumene i to jest Glow Reveal Moisturizer. I to jest kremik rozświetlający do twarzy, zamknięty. Bardzo jestem też ciekawa, w ogóle Lumene bardzo lubię. Oni mają dość drogie produkty, ale naprawdę bardzo warte uwagi, bardzo chętnie je przetestuję. Warto się nimi zainteresować, ponieważ widać, że za tą marką idzie jakaś historia, jakaś wizja i również składniki, które dobierają, są w zgodzie z nimi i są bardzo pomocne i bardzo dobrze działają na naszą skórę. I tak jak Wam powiedziałam, tutaj to są produkty, które otrzymałam, ale ja mam również w zanadrzu własne zakupy, <laughs> żeby tutaj się zaopatrzyć właśnie W jakieś produkty do pielęgnacji, ale żeby też Wam powiedzieć, co warto kupić podczas tej promocji, bo są produkty na stronie, które mam, które polecam i które warto właśnie teraz taniej kupić. Pierwszy produkt to jest Basic Lab. Mam tutaj screen, to jest ten płyn micelarny do skóry suchej i wrażliwej. On jest u mnie w łazience i ja go uwielbiam. Zużyłam go już ponad połowę i teraz mieszam go z drugim płynem. Notabene z Shy Deera, który również jest na promocji. I tak używam tych dwóch. Jednak Shy Deer jest troszeczkę droższy, a ten kosztuje w promocji 25,50. W Hebe też jest dostępny, ale jest o wiele droższy. Pół litra za 25 zł. Naturalny płyn micelarny. Naprawdę polecam Wam z czystym sercem, sumieniem. On jest bardzo wydajny, ma pompkę, nie podrażnia, świetnie zmywa makijaż. To jest chyba to, czego oczekujemy właśnie od płynów micelarnych. Drugi produkt, którego nie mam, ale bardzo chciałabym mieć i właśnie jest w koszyku, to jest marka Fluff. W ogóle marka Fluff jest to odnóg Nacomi, którą mam tam patrząc, <laughs> czyli jakieś 15 km od siebie, bo to jest firma z Podbielska. I tutaj mam balsam do demakijażu. Mają dwie wersje. Ja kupiłabym tą leśną jagodę, ponieważ ta druga jest niedostępna. I słuchajcie, on jest w promce za 16 zł, a on normalnie na promocji, na przykład na Cocolicie, teraz stoi za dwie dyszki, więc piątka w kieszeni. Żal nie brać. I drugi produkt właśnie z tej marki Fluff to są te mleczka do ciała. Mleka do twarzy, sorry, mleka do twarzy. Są trzy rodzaje. Ja zdecydowałabym się albo na to łagodzące borówkowe, albo na to matujące z zieloną herbatą, ale chyba to z zieloną herbatą nie do końca byłoby dobre dla mojej skóry, więc to łagodzące z borówką pewnie też wyląduje w koszyku. Co Wam jeszcze polecam? Na pewno polecam Wam zajrzeć w zakładkę do marki Sensum Mare. Jak wiecie, jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, tam dodałam relację, że mam 3 kosmetyki z tej marki. Ostatnio zaczęłam je testować. Testuję teraz namiętnie ten tonik i użyłam też tego peelingu enzymatycznego. Peeling jest fajny. Po pierwszym użyciu mogę Wam tylko powiedzieć, że pięknie pachnie, fajnie zmywa, buzia jest taka fajnie oczyszczona. Natomiast tego toniku używam codziennie.
Jest naprawdę świetny. Ja mam to małe opakowanie, pachnie przepięknie, super tonizuje i wyrównuje pH naszej skóry, a przy tym ta mgiełka jest tak mega przyjemna i jest tak bardzo taka delikatna i to jest po prostu taka bryza, taka mgiełka, to nie są takie chamskie krople. Jestem w szoku, jestem po prostu zakochana w tym produkcie. Tak jak Wam mówię, również mają dwie pojemności tych produktów. On chyba na promce teraz kosztuje 30 zł, ten 100 ml mały. Polecam Wam kupić go na próbę, na pewno się zakochacie i kupicie więcej. A z Sensum Mare chciałabym przetestować ten delikatny żel do mycia twarzy. Tego nie mam, a bardzo dużo o nim dobrego słyszałam i on teraz wychodzi za 44 zł z 49. Myślę, że fajnie się sprawdzi. Teraz marka Senelle. Mam delikatny żel do mycia twarzy właśnie z tej marki. Sprawdza się naprawdę fajnie, ale oni teraz tak szaleją z nowościami, że naprawdę po pierwsze ciężko za nimi nadążyć, a po drugie ciężko to wszystko przetestować. Ale jeśli miałabym wybrać coś dla siebie, to wybrałabym optymalizujący krem pod oczy. On jest dość drogi, on kosztuje 100, na promocji znajdziecie go za niecałe 85 zł. Myślę, że to jest bardzo fajna opcja, żeby właśnie przetestować ten krem pod oczy. Ja teraz mam fazę na produkty pod oczy, mam kilka kremów, stosuję je regularnie i dbam o tą okolicę, więc pewnie ten kosmetyk również wleciałby. Jest taki na takiej mojej liście kosmetyków właśnie do zakupu, do tego, aby zobaczyć coś, przetestować na tej promocji. W promocji bierze udział także marka Skin79. No tutaj oczywiście maseczki w płachcie to jest podstawa. Ja Wam te maseczki bardzo polecam. Polecam Wam również aloes. Ogromne opakowania są świetne. Aloes teraz w okresie letnim również Wam się super sprawdzi do regeneracji skóry, jakichś oparzeń słonecznych. No i cały czas dbamy o higienę naszych dłoni i o mycie rąk, więc żele antybakteryjne właśnie z użyciem aloesu będą jak znalazł. Co my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze markę Holika Holika. Oczywiście marka Holika Holika to znowu żel aloesowy, ogromny, uwielbiam, więc tutaj to już jest Wasza preferencja, którą markę, jeśli chodzi o żel aloesowy, wybrać. Z Holiki Holiki weźcie sobie żel, ze Skina weźcie sobie maseczki, bo są naprawdę świetne. W promocji bierze również udział marka Basic Lab. Basic Lab to znowu produkt pod oczy, to serum z argiliną i kofeiną, jest po prostu sztosem. Używam go namiętnie, ale teraz tak wiecie, tak jak Wam mówiłam, testuję inne produkty, przystopowałam teraz tym serum, bo ono mi się skończy zaraz i to jest naprawdę bardzo niedobra <laughs> wiadomość.
Oprócz właśnie tego Basic Lab, tego żelu do płynu micelarnego, to tak jak właśnie wspomniałam, to serum pod oczy jest świetne, a jeśli chcecie wypróbować coś tańszego, to na pewno polecam Wam kremy do rąk, bo są naprawdę godne uwagi i produkty do ust, bo również są świetne, mają dwa rodzaje produktów do ust, nawilżający i taki na zimę niebieski. Tutaj można stawiać w ciemno w oba. I co my tu jeszcze mamy? Resibo, oczywiście z Resibo mój ulubiony żel do mycia twarzy z brzoskwinią. Mamy też Apis. Apis w ogóle szturmem wdarł się ostatnio na języki wszystkich dzięki współpracy z Dane. Mam trzy produkty z Apisu i bardzo je lubię, choć żel do mycia twarzy jest fajny. Mam też taką mgiełkę nawilżającą. Tutaj ona jest ok, jedyny największy zarzut jest do atomizera, który właśnie w przeciwieństwie do tego toniku z Sensum Mare daje takie krople, po prostu jakbyście się wodą lały z kranu. Jest atomizer bez sensu, ale produkt naprawdę fajny, koło marki właśnie Apis na pewno warto się zakręcić. No i oczywiście Bielenda Supreme Lab. Jak wiecie, Bielenda Supreme Lab to jest moje guru. Seria Barrier Renew. Któryś produkt musicie na bank wypróbować. Ja uwielbiam ten eliksir do twarzy, mam już drugie opakowanie. Teraz na co dzień używam dodatkowo właśnie toniku. Robię tak, że na dzień używam właśnie Bielendę, a na noc używam Sensum Mare. Połączenie po prostu petarda. Naprawdę, jeśli chcecie coś z Bielendy Professional, to ciemno bierzcie. Serię po prostu dopasujcie do swojej skóry. Również dla mężczyzn jest coś fajnego. Sławek używa żelu do mycia twarzy dla mężczyzn i to jest jedyny żel, który naprawdę mu tak super podszedł, więc możecie zaspokoić zarówno swoje potrzeby, jak i potrzeby mężczyzn. Bardzo serdecznie Wam polecam również tą markę. I rozgadałam się strasznie, <laughs> ale to już wszystko na temat promocji, jaką znajdziecie w drogerii Ekobieca. Pokazałam Wam kilka fajnych smaczków, kilka rzeczy powiedziałam Wam również, co warto kupić. Mam nadzieję, że skorzystacie z tej promocji. Pamiętajcie, promocja trwa do 12 sierpnia, hasło Dni Pięknej Skóry. Macie 25% do 25% rabatu. Jeśli wejdziecie na stronę, tam jest każda marka opisana, ile procent rabatu ma. Ja Was bardzo serdecznie zapraszam. No i mam nadzieję, że skorzystacie z zakupów. Na dole napiszcie mi, co kupicie. Mam nadzieję, że skorzystacie z zakupów. Na dole napiszcie mi, co kupicie, a ja już się z Wami żegnam i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!